Nie żyje Valerie Mahaffey, aktorka, którą pokochali widzowie w USA i na świecie. Jej śmierć poruszyła tysiące serc. Mąż pożegnał ją wzruszającym wyznaniem. Świat filmu i telewizji stracił jedną z najbardziej cenionych, choć często niedocenianych perełek aktorstwa. Valerie Mahaffey, aktorka o wyjątkowej charyzmie i niezwykłej głębi emocjonalnej, zmarła 30 maja 2025 roku, zaledwie 2 tygodnie przed swoimi 72. urodzinami. Wiadomość o jej śmierci przekazał światu jej mąż, również aktor Joseph Kell. W specjalnym oświadczeniu dla magazynu Variety wyznał: straciłem miłość mojego życia, a Ameryka jedną z najbardziej ujmujących aktorek. Będziemy za nią tęsknić. Te słowa, choć proste, poruszyły fanów na całym świecie. Valerie urodziła się w 1953 roku na indonezyjskiej wyspie Sumatre. W wieku 16 lat wraz z rodziną przeprowadziła się do Stanów Zjednoczonych, osiedlając się w Austin w stanie Teksas. To tam rozpoczęła swoją przygodę z aktorstwem. Debiutowała na scenie w spektaklu Rex, wystawianym w jednym z najpopularniejszych teatrów Broadwayu tamtych lat. Nowojorskie sceny stały się dla niej miejscem nauki i rozwoju, gdzie z czasem zaczęła błyszczeć własnym światłem. Jej pierwsze kroki na ekranie to niewielka rola w 1977 roku. 2 lata później dostała angaż do stałej obsady serialu The Doctors, co było początkiem jej rozpoznawalności wśród szerszej publiczności. Za tę rolę otrzymała pierwszą nominację do prestiżowej nagrody filmowej. Od tego momentu zaczęła występować regularnie od produkcji dramatycznych po komediowe, budując swoją pozycję w branży. Choć Mahaffey pojawiała się często w rolach drugoplanowych, każda z nich była wyrazista, zapadająca w pamięć. Największą sławę przyniosła jej postać w serialu Przystanek Alaska. Pojawiła się jedynie w kilku odcinkach, ale jej występ został uhonorowany nagrodą Emmy, dowód na to, jak potężne emocje potrafiła przekazać w krótkim czasie ekranowym. W kolejnych latach podziwialiśmy ją m.in. w Gotowych na wszystko, Już nie żyjesz, Młodym Sheldonie czy w filmie Sully, gdzie zagrała u boku Toma Hanksa. Jej obecność na ekranie była zawsze subtelna, ale nie do przeoczenia. Niestety, w ostatnich latach Valerie zmagała się z poważną chorobą nowotworem, o którym mówiła niewiele. Jej walka była cicha i godna, prowadzona z dala od kamer i błysków fleszy. Bliscy aktorki wiedzieli, jak trudny to był dla niej czas, jednak do końca pozostała pełna klasy i spokoju. Jej śmierć była nagła, ale niestety nie całkowicie niespodziewana. Wiadomość o odejściu artystki wywołała falę wspomnień i żalu wśród fanów oraz kolegów z branży. Najbardziej poruszający hołd złożyła jej córka, Alice Richards. Opublikowała na Instagramie wspólne zdjęcie z dzieciństwa i dołączyła do niego wpis: Naprawdę nie mam teraz słów. Rak jest do bani. Będę cię szukać w każdej zabawnej chwili życia.
Wiem, że tam będziesz. Wiem, że znów się spotkamy. Kocham cię nieskończenie mocno. Te słowa, przepełnione bólem, stały się symbolicznym zakończeniem życia, które choć pełne sukcesów, było też pełne serca i miłości. Jeśli poruszyła cię historia Valerie Mahaffey, zostaw komentarz i zasubskrybuj nasz kanał. Pamiętajmy o ludziach, których talent i dobroć świeciły jaśniej niż światła sceny. Ich historia trwa, póki o nich mówimy.